Witam was, moje mordeczki, serdecznie, najserdeczniej, oczywiście na naszej kochanej stronie C S G O Skinsik. Jak widzimy, jest update świąteczny, tutaj evencik. Także otworzymy sobie na sam począteczek eventowe skrzyneczki, zobaczymy, co tam w nich ciekawego jest. A na sam początek przypomnę o kodziku siedem Sweezy siedem. Klikamy sobie aktywuj, dowolne tutaj e, formy, wiecie czego. E, przypominam o konkursikach. Rozdawanka tutaj lecą, ładnie ludzie biorą udział. Wiecie, co macie zrobić, żeby w nich brać udział i od jakich tutaj rzeczy to zależy, czy weźmiecie w nich udział, czy nie. Tutaj to macie napisane. I oczywiście daily case'ik, tutaj co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie otworzyć kompletnie za darmo taką skrzyneczkę. Może coś wam wlecieć nawet M K Cyrex, która jest bardzo fajnym skinem, że tak powiem. Ale dobra, my przejdźmy już po tych wszystkich formalnościach do eventowych skrzyneczek. No tutaj mamy, uuu, no taki Huntsmanik, super. Mm, coś jeszcze fajnego z takich w miarę gorszych skinków, no, no, tylko tutaj ten Dopplerek mnie ciekawi. Dobra, my sobie otworzymy na buściku tutaj, ok. No, znowu chyba podobnie, o, no i tutaj już, ale też nie było tak źle. No, ogólnie ta skrzyneczka jest taka po prostu okej. Nic wow. Twórzmy sobie na buściku trzy sztuki. No tu już nie jest tak fajnie. Czyli bardziej się opłaca bez boosta tutaj tą otwierać po prostu, tak mi się wydaje. No, chyba bardziej się opłaca bez. A jedna na Jesterku ile będzie kosztowała? Tyle. To otwórzmy sobie jedną. No już gorzej. I jeszcze jedną. Dobra, koniec, bo już zaraz... Łe, ale zżarło. Dobra, <laughs> idziemy na następną tutaj. Na prądziku tutaj autotroniczka, bajonecik, cy-, cycek piękny, Sugar Rush, bardzo fajny. Dobra, otwieramy. Nie będziemy przedłużać. No, muszę patrzeć tutaj na, na to, ile sobie możemy pozwolić, bo ja tak se klikam, klikam, a nie za bardzo to tutaj wygląda. Bo tu już będziemy sobie otwierali po jednej. Blizzard Case. No tutaj Cool Minty, petarda. Blue Phosphor, Black Laminate, Whiteout. No tu już skinki są naprawdę fajne. Tu już skinki są naprawdę super. No i, no i to fajny ten Galilek znowu, ale już w gorszym stanie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy Holiday Supply Case. No i tu już są naprawdę skiny mega. Tu już są mega skinki. Tu już sobie otworzymy bez y, szybciora. No i tutaj to na pewno niezbyt, no właśnie, zadowalające. No ale lecimy dalej. Hydra, no też na pewno nie jest, no właśnie, przynajmniej połowa.
No, ten fosfor też nie jest to nic super. Dobra, wychodzimy z tego i idziemy do Ice Out Case'a. No tutaj naprawdę widzicie, jakie są kostki Karambit, Doppler, Sapphire Factory, nie można we, nam wylecieć. Naprawdę, to jest kosmos. Kosmos. I to sobie otworzymy tylko jedną. I pójdziemy sobie na batelki, żeby coś fajnego. I... No ewidentnie nie mam dzisiaj farta do skrzynek, <laughs> ewidentnie. Dobra, dołączymy sobie do jakiejś batelki, albo sobie nie, zrobimy sobie jakąś batelkę miłą. Dawaj do takiej sobie dołączymy, Underdog. Akurat tematycznie świąteczne skrzyneczki. Underdog, ja underdogów nie gram, więc może tutaj się poszczęści. No to, co skrzynki pokazały, to chyba warto grać <laughs> underdoga dzisiaj, bo nie za dobrze tutaj mnie obdarowywuje stronka, więc taki tryb może być dla nas nawet i lepszy. No tutaj już gruby ładnie poleciał, no. No i ten Alex, Alex, jesteśmy już blisko, żeby dropił same najlepsze skinki dla mnie, syfek, ok. Wyszedłem na prowadzenie na razie i tutaj chyba już moje prowadzenie się kończy. Chociaż nie, dalej jest prowadzenie. Super. Oj, ile te beretki. O kurde. No i nie fajnie, nie fajnie. Oj, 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 gruby chyba już odpadł. Gruby już chyba odpadł na amen, z tego co widzę. Ja tutaj wyszedłem na prowadzenie. Ledwo, ledwo, ledwo. Tutaj jak to... Dobra, dalej. No i slimy, no i slimy, moi drodzy. Slimy naprawdę mogą zaskoczyć. Wiem, co mówię, one potrafią ładnie tutaj sypnąć. Skrzyneczka naprawdę bardzo mocna. Ale też to jest zwykła, bez, bez jakiegoś, wiecie, buścika, więc proszę, żeby... No i te, ta petka. Okej, okej, okej. Proszę, żeby tutaj nic nie dało dla mnie fajnego. Ile, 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 ile. Dobra. Mamy to. Eee, super. Mamy to. Elegancko. No, niesamowicie tutaj to wyszło. Wow. Jestem w szoku, jak tutaj te skrzyneczki od, oddały miło. Dobra, otworzymy sobie jakieś te lepsze skrzyneczki. Dawajcie mi tą, tą, nie skalę, tylko tą kurde nową, gdzie ona jest? Ona, a tutaj Ice Outy dwa. Ice Outy dwa i jeszcze tutaj polecimy sobie z y, All-Starki trzy na buściku. Dawaj gumisie. Dawaj, kurde, te.
O kurde, poleciałem. Dobra, to dawaj te. Robimy mocną bitwę. Bardzo mocną, że wręcz bym nawet powiedział. Naprawdę konkreciak. Zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. No widzowie, za takie bitewki musicie wpisywać kodzik, no naprawdę, bo to jest, takie rzeczy się nie dzieją codziennie. Proszę, da, zostawcie tutaj subika i łapeczkę w górę, bo to, co się teraz dzieje, to jest na czterech. To jest na czterech. Chciałem to zrobić na dwa na dwa. Kurde, co ja zrobiłem? Dobra, trudno. Trudno. Tutaj wyjdzie naprawdę grubo. Albo... Dobra, dajemy tutaj, lecimy tak, kurwa. Co się będziemy patyczkować? Już zwykły, bo underdoga wygraliśmy, to teraz zwykły. Niech tutaj leci dla nas jak najlepiej, kurde bele. No, <laughs> na razie klasycznie i samu, okej, ale Adrian chyba nie. O kurde, Rosso, atak wektor, no. Ja nawet nie wiem, co to jest, pierwszy raz to widzę. Okej. Nie jest <laughs> jeszcze tak źle, nie no, jest źle, nie ma co. Ajejku, no widzę, że tutaj już szanse są bardzo małe na to. Jeszcze znowu dropnął jakiegoś wektora. Eee, tu już... Lipa, lipa, moi drodzy, chyba, lipa. Chociaż ten Glock Factory New w StatTraku, no minimal wear. No chyba, że poleci na nas jakiś Titan Holo. <laughs> To może. Może by tutaj to się udało. No nie, jeszcze Fnatic dla niego. O kurwa! Co? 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 Co to jest za naklejka? O kurwa. Ja pierdolę. No. No, grubo. Chyba najlepsza bitwa do tej pory, jaką miałem. O kurwa. Nie no, widzowie. Tym akcentem zakończamy ten odcinek. Mi już emocji wystarczy. Naprawdę już chyba cały fart wykorzystałem na ten odcineczek, więc <laughs> ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Hejka, miłego wieczoru, buźka. Pa, pa.